On przypomni o mnie dziś. No co?
Co ty robisz tak głośno? Cała ulica nie śpi.
Słucham muzyki, no weź!
Poważny jesteś teraz o tej godzinie? Sąsiedzi pukają do ściany.
Tata, tata, uspokój się!
Co się uspokój, co się uspokój? Co tak głośno to jest?
Tata, uspokój się, to nawet nie jest głośno. To jest tylko na czwórce, uspokój się.
Na czwórce? I to tak głośno daje na czwórce?
Nie...
Nie wierzę, że to jest na czwórce, że to jest takie dobre.
Tak, tak, to jest na czwórce.
Tylko mi nie mów, że wydałeś na to całe swoje oszczędności.
Tata, tata, nie! Ja to kupiłem na Temu.
Czemu?
Nie czemu, Temu! Kosztowało niecałą stówkę.
Stówkę? Takie tanie? Ja to rekwiruję.
Nie, tata, zostaw!
Nie, za głośno, ja to rekwiruję. Która jest godzina?
Chodź tu, oddaj mi to!
Nie, biorę to i koniec.
Tata, tata!
A few moments later.
Tata, czy ty możesz to przyciszyć? To jest za głośno, przycisz to!
Co za głośno? To jest tylko na czwórce.
On przypomni.